Spójrzmy teraz na takie zadanie. Mamy naszkicować wykres funkcji f, no i wzór tej funkcji mamy podany tutaj, a następnie wykres funkcji g od x oraz h od x. No dobra, zaczniemy od tego, że narysujemy sobie wykres tej funkcji, czyli ona będzie składała się z dwóch części. Pierwsza część to będzie funkcja o wzorze y równa się minus x. No i tu zobaczcie, mamy podaną dziedzinę, czyli gdybyśmy to sobie chcieli narysować na osi liczbowej, żeby to lepiej widzieć, to tak, zaznaczamy sobie minus dwójkę, kółeczko jest otwarte, no i przedział jest skierowany w lewą stronę, tak, bo tutaj mamy tą minus nieskończoność. Czyli to oznacza, że x możemy wybierać tylko i wyłącznie z tego przedziału, czyli możemy wziąć minus 2, minus 3, minus 4. No minus dwójkę musimy wziąć, tak, no bo tutaj ten przedział nam się kończy. No i zaznaczymy tutaj kółeczko otwarte. Ale możemy brać liczby mniejsze od minus dwójki, ale już nie można brać większych, na przykład 0, 1, 5, tak? Bo jak widzicie, te liczby nie należą do naszej dziedziny. No to weźmy sobie jeszcze na przykład minus 3. No i podstawmy do wzoru. Minus minus 2, to te dwa minusy nam dadzą plus, czyli mamy dwójkę, a tu otrzymamy 3. Zaznaczmy te punkty, czyli minus 2, 2, kółeczko otwarte, czyli mamy minus 2, 2 tutaj, a następnie minus 3 i 3, czyli minus raz, 2, 3 i raz, 2, 3 tutaj, to jest punkt. No i przeciągamy sobie to do minus nieskończoności, czyli tu się nasz wykres zaczyna, a ciągniemy dalej o, w ten sposób. No dobra, mamy pierwszą część naszego wykresu. Teraz spójrzmy na drugą. Tutaj wzór funkcji to y równa się 2. To znaczy, że nieważne jakie będą x, y zawsze będzie równy 2. Tu mamy podaną dziedzinę dla x-ów, czyli może to też sobie zaznaczmy na osi liczbowej. Czyli mamy tak minus dwójkę, ale tutaj kółeczko będzie zamalowane, no i dążymy do plus nieskończoności, czyli nas interesuje ta część. Czyli weźmiemy sobie na pewno minus dwójkę i kółeczko tutaj będzie zamalowane. No i na przykład możemy wziąć sobie jeszcze minus 1, możemy wziąć 0. Na pewno nie możemy wziąć liczby mniejszej od minus dwójki, bo na przykład minus 3 czy minus 5 nie należy do dziedziny tej funkcji, czyli do tego przedziału. No i tutaj oczywiście y także będzie równy 2. Czyli zaznaczmy minus 2, 2, kółeczko zamalowane, czyli minus 2, 2, tu kółeczko należy zatem zamalować.
No i mamy punkt dalej, minus 1, 2, czyli tutaj oraz 0, 2 i w ten sposób zdążamy do plus nieskończoności, czyli łączymy to sobie, no i tak wygląda wykres funkcji f od x. Spójrzmy, co mamy dalej zrobić. Dalej mamy naszkicować wykres funkcji g od x, czyli to będzie f od x minus 3. Czyli to sobie zapiszmy, że g od x to będzie f od x odjąć 3. Czyli to jest przesunięcie o wektor, no i wektor będzie miał współrzędne 3, 0. Czyli to oznacza, że przesuniemy wykres tej naszej funkcji f od x o 3 jednostki w prawo, ponieważ pierwsza współrzędna wektora jest dodatnia, czyli właśnie poruszamy się w kierunku liczb dodatnich. Może kolor sobie zmieńmy na zielony i w ten sposób zaznaczymy wykres funkcji g od x o 3 jednostki. Czyli weźmy sobie na przykład ten punkt. Mam raz, dwa, trzy tutaj. Następny punkt ten. Raz, dwa, trzy tutaj. No i dalej będziemy ciągnęli to do plus nieskończoności, czyli to wygląda w ten sposób. No i łączymy sobie wykres w ten sposób i to jest wykres funkcji g od x. No i jeszcze musimy narysować wykres funkcji h od x, czyli tutaj mamy wzór, czyli to będzie f od x plus 1, czyli to sobie zapiszmy tutaj, że h od x to będzie f od x plus 1, czyli to oznacza, że wektor przesunięcia ma współrzędne minus 1, 0 i ponieważ ta pierwsza współrzędna wektora jest ujemna, no to wykres przesuwamy w kierunku liczb ujemnych, czyli w stronę lewą. Zaznaczmy sobie ten wykres może kolorem fioletowym, no i przesuwamy o jedną jednostkę, oczywiście f od x, czyli ten wykres narysowany kolorem czarnym. O jedną jednostkę w lewo, czyli tutaj i tutaj, no i to możemy sobie już połączyć. No i następnie do plus nieskończoności, czyli tak wygląda wykres h od x.